A! O!
Pingwiny! Wszyscy hop do norek! Jeden, dwa, trzy, już!
Ha! Wissper, yy, o co chodzi?
Ej! Chciałem się zdrzemnąć!
O, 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 o! Pingwiny! Proszę!
Ha. I jak to ma pomóc, Wissper?
Poczekaj, aż pingwiny wyjdą i zobaczysz. Uff, pingwinek ciepło.
Pingwiny do domu!
Oto i one. Oczy zmruż, Wissper z pomocą przyszła już. Pingwiny i Wissper! Norki znów są wasze. Bez pingwinów jest w nich mnóstwo miejsca.
Halo! Wow! <laughs> Ile miejsca! <laughs> Ja. Ha. Mogę się położyć. <laughs> Odkąd pingwiny poszły, zmieści się tutaj każda surykatka. Wskakujcie! I po sprawie! Banan w trawie, Wissper!
Banan w trawie, Monty! Lepiej i ja wrócę do norki. Pa, Monty!
Haha! Pa, Wissper!
Chodźmy! Chodźmy! Dzień dobry, Kev. Wissper mówi, że wiesz, jak mamy się bawić.
Pewnie, że wiem, ale nie tutaj. Pomożecie mi zejść na dół?
Pomóc ci? To ty miałeś pomagać nam.
Pomogę, pomogę, ale najpierw muszę zejść z drzewa.
Dobrze. Wystarczy, że będziesz przeskakiwał z gałęzi na gałąź.
Przeskakiwał? Jesteś pewien, chłopie?
Może zacznij od tej. Teraz na tą. Nie, nie ta, to liana! O, a!
I uważaj na wielkie drzewo!
Trzymaj się, krokodylu!
Pomocy! O!
Kev! Kev! Jesteś cały? On pływa na desce, a nie skacze po drzewach!
Wissper! Pomóż mi!
Szybko! Spróbujcie odwiązać lianę!
O! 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 Teraz to potrafię! Chyba już umiem, małpki! Juhu! Ale niezła jazda!
To było super!
Surfer na drzewie!
Wokół leży pełno gałęzi. Może wy także spróbujecie posurfować.
Aha, aha, ja już płynę!
To spływ krokodyla, małpki! I jest naprawdę świetny!
Haha, ciągle cię widzę! Nie uciekniesz przed misiem koala z lornetką. Au!
Nic ci nie jest, Kaspar?
Przeżyję. Lornetka jest dobra do patrzenia, ale nie do biegania.
Wskocz mi na plecy!
Czy to jest dozwolone?
<laughs> Oczywiście, że dozwolone. Złap mnie, jeśli umiesz. Juhu! Juhu! Juhu!
Haja!
Juhu!
Berek! Prawie!
Nawet we dwójkę mnie nie złapiecie!
Jesteś naprawdę szybki! Berek!
<laughs> Nic z tego!
Berek!
Prawie!
Berek! Berek! Berek!
Berek!
Berek! O, udało się, Wissper! Misie koala mogą się bawić w berka!
Berek!
Ah, i tak się w to gra. Berkujesz kogoś, a ktoś...
Ci oddaję i trzeba zacząć od nowa. Wskakuj!
Nie, wystarczy. Muszę odpocząć. Misie koala są powolne, a kangury szybkie. Pożuję sobie liście.
Myślałem, że bawicie się w berka.
Hmm, to nie dla mnie.
Berek jest trudną zabawą.
Chociaż wcale na to nie wygląda.
<laughs> Hej, Kaspar! E? Gdzie jesteś, stary? To jak? Pobawimy się?
Berek!
Uh, a, a, Kaspar! Nie zauważyłem cię!
Ha, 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 już mnie nie złapiesz! <laughs> Jednak mogę się bawić.
Mm.
E, co on robi?
Śpiewam om.
Nie ma melodii. I tylko jedno słowo. Ale, ale, o, podoba mi się.
O, chciałbyś spróbować?
<laughs> Czemu nie?
Jak było?
Za głośno. U, jeszcze raz.
Om. Hej, ale fajnie. Tylko mnie trąba łaskocze.
<laughs>
Wszyscy mogą zasnąć już, bo Ellington po cichu śpiewa tu.
Tak, to prawda!
Om. Om.
Dzięki, Dan.
Pomogłem wam, więc cieszmy się. I ty, i ja, i Wissper też.
Oczy zmruż, Wissper z pomocą przyszła już.
Yo!
Ła!
Wybacz, Wissper, słonko.
Kev, czy pomożesz mi z tym kokosem? Eee, ale gdzie on jest?
<laughs> Co? Ten kokos? <laughs>
Tak! Zaniesiesz go Montiemu, proszę?
Pewnie!
Monty! Widziałeś Otisa i Gertie?
Nie, absolutnie ich nie widziałem, ani nikogo innego też nie, ale yy, przydałby mi się koń.
Koń?
Tak, no wiesz, patataj, patataj.
Herbert, czy mnie słyszysz? Przyjdź tu i pomóż.
Herbert! Piękny koń! Ruszaj przed siebie, robota czeka!
Gdzie ten przyjaciel Montiego? Zawołam Stripes. Dotrzyma mi towarzystwa. Stripes, czy mnie słyszysz? Przyjdź tu i pomóż. Dan! Ty też jesteś! Monty organizuje przyjęcie niespodziankę i czekam na jego przyjaciela.
Um, Dan, a może pójdziemy i rozejrzymy się tu trochę?
Ale co z tym przyjacielem Montiego? O! Gdzie są wszyscy?
Niespodzianka!
<laughs> Jej! Wspaniałe przyjęcie!
Zapewne już się domyśliłaś, że ten przyjaciel to ty, Wissper! Bo ty zawsze nam pomagasz!
I chcieliśmy ci jakoś podziękować za to, że jesteś naszą przyjaciółką. Wy także jesteście moimi przyjaciółmi. Tańczymy konga? La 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 la, la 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 la, la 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 la. To jest najlepsze przyjęcie na świecie! Wodospad! Pomocy! A! To jest wodospad! Pośpiesz się, Herbert!
Biegnę tak szybko, jak umiem.
Utknęła! Teraz mamy szansę! Zatrzymaj się pod drzewem, chyba mam pomysł!
Dobrze.
Wejdź na gałąź i sprawdź, czy dosięgniesz Franki.
Franki, chwyć moją dłoń!
Mamo! Mamo!
O, och, nie sięgnie.
Musimy im pomóc! Zróbcie łańcuch!
A? Łańcuch?
Łańcuch?
O tak!
A, łańcuch!
Tak jest! Tak! Tak!
Nie baw się więcej nad rzeką, Franki. O. Moje maleństwo. Dziękuję, Wissper.
Podziękuj Herbertowi. Pobiegł bardzo szybko.
O, <laughs> to była bułka z masłem.
Ciasto taty!
O, coś źle powiedziałem?
Już czas wracać do domu. Oczy zmruż, Wissper z pomocą przyszła już. Tato! Tato! Pamiętasz o cieście?
O, o, o,
Ale to zabawne! Wystarczy! Mam was dosyć, wstrętne myszy!
O!
Hmm, mają nauczkę.
Stripes, a co z naszym przyjacielem?
O, on też wystraszył się mojego ryku?
Nie przestraszyłem się. Jestem smutny. Nigdy nie nauczę się ryczeć tak jak Stripes.
Nie umiem dobrze uczyć.
Nie martw się, Samson.
Tak, odetchnij sobie trochę.
Co powiedziałaś?
Niech weźmie wdech i nie płacze.
No tak, ty bierzesz taki wdech, zanim zaryczysz.
Naprawdę? O, nie zdawałam sobie sprawy.
Śmiało, Samson.
Pamiętaj, stój tak jak lew. Nogi szeroko, głowa w tył i wdech.
Weź głęboki wdech.
Jeszcze!
O, tak.
Jeszcze!
Ten tygrys jest straszny.
Na szczęście nie jest stąd.
A teraz zarycz! Jej! Samson! Udało ci się!
Jesteś królem zielonych równin.
Naprawdę? Wow! Jestem! Dziękuję wam.
Tak jest, Dan Pando. Co dziś zaśpiewamy?
Piosenka o bambusie.
Pięknie.
Hej, to łatwe.
O, nie dla mnie.
Otis ci pomoże.
Dan Pando, daj czadu!
Bambu bugalu!
O, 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 raju, słuchaj, Dan, ale wysoki ton.
To był pisk.
I co ja mam z tobą zrobić?
Otis, czy piosenki mają wysokie tony?
No pewnie, Wissper, ale mają także niskie.
To może niech Dan śpiewa te wysokie, a my?
Te niskie! Świetny pomysł, Wissper, znakomicie!
<laughs> Śpiewaj wysoko, Dan.
Mój bambus, twój bambus. Bambalamalam, bambu bugalu.
Wszyscy znają bambu bugalu.
Hej! O, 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 o.
Wow, Ellington!
Dołącz się!
Bambu, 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 tak bugalu.
Teraz nisko bambu.
I wysoko bugalu. Dan, dajesz czadu!
Bambu, bambu, bambu,
tak bugalu. Bambu, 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 tak bugalu. Bambu, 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 bugalu.
Wspaniale, Dan!
Dziękuję, Wissper. Dziękuję, Otis. O, umiem już śpiewać z małpkami.
Najpierw wyciągnij skrzydła i machaj!
Ojej, to nie działa, Otis.
Może uda się z rozbiegu.
Dobra, chłopie, biegnij i machaj w tym samym czasie. Dawaj! Prosto! O nie, tylko nie tam!
Pingwinek się bawi.
To się nie uda.
O, zrywa się wiatr.
O, i to mocny. Lepiej trzymaj kapelusz, Wissper.
<gasps> Mój kapelusik!
Ostrzegałem. Uuu, a! Uuu!
Mój Otis!
Wskakuj na mnie, Wissper! Ty też, Peggy!
Pingwinek Wii!
Pomocy!
Jej! O, niezły pędziwiatr z tego strusia!
No proszę!
Szybciej, Richie, biegnij! Pingwinek skacze!
Trzymaj się, Otis!
Trzymam się, chłopie, mocno!
Richie! Drzewo!
O!
Ho, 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 la, la, la! Magnifique!
Uratował mojego Otisa!
Dziękuję, Richie.
Nie musisz wcale latać, Monami, gdy potrafisz tak biegać.
Zawsze, gdy chcę do nich dołączyć, coś robię nie tak.
Pingwinek pomoże? Jesteś mała. Możesz nauczyć się ich rytuału niezauważona. I wam przekazać? Ja pomogę mu śpiewać. Ruszaj, Peggy. Musisz zaśpiewać tak. Uuu, uuu. Teraz ty. Uuu, uuu. Morza szum.
Hej, ty też jesteś wielorybem?
Pingwinek wieloryb. Whee!
<laughs> Skacz, pingwinek, tak!
Morza szum, morza szum. Już umiesz.
A po pieśni nurkujesz i chlapiesz. <laughs> Nurkuję i chlapię. Patrz! <laughs> Spróbuj. Pieśń, nurkujesz i chlapiesz. Uuu, uuu, morza szum. Nurkuj i chlap.
Wróciłaś do nas, Gale! <laughs> Świetnie! Dołącz do stada, proszę!
Wspaniale, Gale! Możemy wracać. Słuchaj!
Morza szum.
Ech, ech, ech. Nie! Ogromne, pyszne mango! Na miejsca, gotowi, start!
Kolce!
Małpki nie lubią kolców.
A mnie nie przeszkadzają.
Monty, nie!
Au, au!
Biedny Monty.
Au!
Widzisz? Te kolce. Nie sięgniesz po mango, żeby się nie pokłuć.
Może ktoś powolny i uważny mógłby sięgnąć.
Ja?
Nie patrzę!
Wolno, Soniu. Jak zawsze. Uważaj, Soniu!
Dzięki, Wissper. Och, no, podzielimy się?
Naprawdę?
Także się dzielcie.
Gujawa dla kogoś?
Dziękuję. Czas do domu, Monty. Koniczyną?
No tak, jest tak mała, że jemy na zmiany.
No jasne, Hati. Możecie jeść trawę na zmiany.
Zamiast ją sobie wyszarpywać. A, pójdę im powiedzieć. Koledzy, słuchajcie! Hipopotamy!
Hati potrzebuje pomocy.
Wskakuj, dziewczyno, i damy czadu.
Nie słuchają mnie, Wissper.
W sam środek, Herbercie?
Tak, w sam środek.
Herbert, co robi głodny hipopotam?
Czeka.
Czeka?
Na swoją kolej, a potem je w spokoju.
O, dobry pomysł! Ja pierwszy!
Uwaga! Cisza i posłuchajcie Wissper!
Niech każdy weźmie źdźbło trawy. Ten, kto wyciągnie najkrótsze, ten będzie pierwszy. A dla ciebie została najkrótsza trawka, Hati, więc to znaczy, że skubiesz pierwsza.
Ja pierwsza? O, dziękuję, Wissper i Herbercie.
O, <laughs> to drobiazg, skarbie.
Pora wracać do domu. Zadanie wykonane.
Ruszajmy już, Wissper. <laughs> Moja kolej na koniczynę. <laughs>
Wygląda jak pióra.
Ej, strusie mają pióra. Znaleźliśmy ją.
Pióra? Ale ona nie ma piór.
Tu jesteś.
O, o la la! U, przestraszyliście mnie tym krzykiem.
Ojć, wybacz.
Eee, on mi nie wygląda na strusia, Wissper.
To dlatego, że jestem flamingiem i jeśli mi wybaczycie, łowię ryby.
O.
To także nie twoja siostra Richie. Ale widzę, że coś się rusza w trawie.
Ej, naprawdę się rusza. Och, to pewnie ona.
Rusza się? Przecież ona się nie rusza.
Witaj, mała siostro. Mam na imię Wissper.
A, witaj, Wissper. Nie teraz, przenoszę gniazdko.
Um, wybacz, Richie. To także nie była ona.
Oj, wiem, to niemożliwe.
Dlaczego nie?
Bo moja siostrzyczka się nie rusza. Nie ma wcale piór ani takich oczu jak ja.
O, e, a więc jak ona wygląda?
Uważaj, gdzie stawiasz kopyta!
Wow, Herbert!
<laughs>
Znalazłeś tu coś.
To jest twoja siostrzyczka, prawda, Richie?
Tak, tak! To ona! Uuu, <laughs> no chodź! Uuu, <laughs> dziękuję, Wissper!
Chyba już się wykluwa.
O, o, ale zuch dziewczyna!
Dziękuję, Wissper!
Jej! Nauczysz mnie, jak to się robi?
Oczywiście. Weź taki głęboki wdech.
Weź głęboki wdech.
Poczuj ziemię pod stopami.
Poczuj ziemię pod stopami.
A, Berek!
Ha! <laughs>
Monty!
Och, ojcz!
Hmm. Monty nie umie stać bez ruchu. A to takie proste.
Jak on to robi?
Słucham mojego bambusa.
Huh?
Bambus wydaje wiele różnych dźwięków. Słucham i liczę. Jeden bambus.
Drugi bambus.
Trzeci bambus, czwarty bambus, piąty bambus. Koniec, wygrałem! <laughs> A, o, ojcz, wybacz. A, e, bo ja słuchałem bardzo szybko. Ehem, e, czego jeszcze mogę posłuchać?
Mam tylko ten jeden bambus, niestety.
A może pustyni?
O, to nie potrwa długo. Tu jest naprawdę dość cicho. Słuchaj. Jeden piach, drugi piach, trzeci piach, <laughs> czwarty piach, piąty piach.
Berek, Monty!
Monty się nie rusza.
Bardzo dobrze. Dzieje się coś, Monty?
Monty, wszystko dobrze?
Ha? Deszcz idzie!
Surykatki, chowamy się!
Monty, ale nie pada.
Sz, słuchajcie!
Spójrzcie!
Dobra robota, Monty. Oto nasz nowy strażnik.
Ha, więc zdałem?
Najlepszy strażnik, jakiego widziałem.
Jupi! O, o, spójrzcie no! Jedna piękna dziura w lodzie!
Och, ale to dziura pingwinów.
Ostatni w wodzie jest ogonem turbota.
O, już nigdy jej nie znajdę.
Zawsze możesz zrobić kolejną.
Co? Nie, dzięki. Nadal czuję łapy od skrobania tej poprzedniej. No ale może... O, o. Ha, ha! Tutaj jest! Ha! To moja dziura! U, ha, ha. O, hej, Wissper! Możesz powiedzieć Barry'emu, że znalazłem jego niespodziankę?
<laughs> Oczywiście! Barry, czy mnie słyszysz?
Tak, Wissper. Ja cię słyszę!
Barry, tutaj jesteś!
Nie odwrócę się, dopóki nie przeprosi.
Oj, odwróć się!
Nie.
Ale Bert ma niespodziankę!
O, a więc dobrze.
<laughs> Mówiłem, że mam niespodziankę na Dzień Misia.
Jej!
<laughs> O, o.
Ale wspaniała niespodzianka! Nasza własna dziura w lodzie! O, och, Bert, mój przyjacielu!
Ach, to nic takiego.
Nic? Ha, ja bym jej nie zrobił.
Pewnie, żebyś zrobił.
Nie mógłbym.
O tak mógłbyś?
Nie mógłbym.
Tak, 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 tak.
Ale nie.
O tak mógłbyś?